Weź, no weź, leci no troszeczkę, leci no troszeczkę, żeby mi go nie było, żeby na długo.
Uniwersytet Warmińsko-Mazurski od szóstego września prowadzić będzie dodatkowy nabór kandydatów na studia. Jest to nabór przeznaczony i dla osób, które poprawiały swoją maturę, czyli przystąpiły do egzaminów maturalnych w późniejszym terminie i dopiero teraz otrzymają świadectwa dojrzałości, a także dla osób, które już być może dostały się na studia, ale po jakichś rozmowach z rodziną, ze znajomymi zdecydowały się, żeby kierunek studiów zmienić. Jest to teraz naturalnie dobra pora na to. Ta rekrutacja będzie trwała, tak jak wspomniałem, od szóstego września do trzynastego września do godziny piętnastej. W tym czasie należy zarejestrować się w naszym systemie internetowej rejestracji kandydatów. Jest to system działający pod adresem i r k kropka u w m kropka e d u kropka p l. Tam te osoby, które już miały utworzone konto, działają na tych samych danych i logują się na te same hasło, natomiast osoby, które jeszcze tego konta nie utworzyły, w tym czasie powinny to zrobić. Do tego trzynastego września także należy wybrać kierunek studiów i wnieść opłatę rekrutacyjną. System zamkniemy trzynastego września o godzinie piętnastej, potem przystąpią do pracy wydziałowe komisje rekrutacyjne, które sprawdzą te zgłoszenia i po kilku dniach ogłosimy wyniki. Radzimy, żeby nie zwlekać, tylko możliwie jak najszybciej już tuż po szóstego września dokonać rejestracji w systemie. Gdyby pojawiły się jakieś pytania ze strony kandydatów, można takie pytanie do nas kierować za pośrednictwem samego systemu, tam jest dział pomocy. Działa także nieprzerwanie od rekrutacji letniej nasza infolinia pięćset dwadzieścia cztery pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Tam pracują osoby, które starają się odpowiadać na pytania, jeżeli takie się pojawią, bądź oczywiście najwygodniejsza dla niektórych droga mailowa rekrutacja małpka u w m kropka e d u kropka p l. Dodatkowa rekrutacja jest rekrutacją otwartą. Oznacza to, że nawet osoby, które już zrekrutowały się na studia, już wybrały sobie jakiś kierunek studiów i jeszcze mają pomysł na to, żeby na przykład dostać się na drugi kierunek studiów, bądź ten kierunek studiów zmienić, jest to także dobra pora na to. Te osoby, które stwierdziły, że może wybrany kierunek studiów z rekrutacji letniej może nie do końca będzie spełniał zainteresowania, także we wrześniu bez żadnych konsekwencji mogą zapisać się na dodatkowy kierunek studiów, oczywiście jeśli zrobią to w wyznaczonym terminie i później potwierdzą zamiar studiowania.